Hej wszystkim! Witam Was przeserdecznie w kolejnym odcineczku ze Star Stable. I słuchajcie kochani, dzisiaj jest środa, a za tym idzie oczywiście kolejna środowa aktualizacja. E, słuchajcie kochani, ja nagrywam ten odcinek już drugi raz, e, ponieważ niestety okazało się, że poprzedni mi się nie nagrał. E, także słuchajcie, zrobimy dzisiaj sobie wyścig, który właśnie dzisiaj dodali. E, to jest wyścig, słuchajcie, chyba dla trzech ras koni. E, tak jak patrzyłam na stronie, jest to belgijski koń gorącokrwisty, koń trakeński, którego właśnie tutaj mamy, e, i jorwicki koń gorącokrwisty. E, także słuchajcie, lecimy zobaczyć jeszcze raz ten wyścig. Dodatkowo koń trakeński i ten jorwicki gorącokrwisty, o ile dobrze pamiętam, są tańsze. Jest promocja właśnie na te konie. No to co, lecimy, słuchajcie, myślę jeszcze raz ten wyścig, bo ja go już dzisiaj właśnie, jak mówiłam, robiłam na odcinku. No ale słuchajcie, naprawdę nie miałam pojęcia, że mi się nie nagrywa. Jak tutaj wchodziłam do gry, to było wszystko w porządku i wszystko się w porządku nagrywało, a nagle potem patrzę, kurczę, jakiś obraz jest słaby i dźwięk, także słuchajcie, nie wiem, co się stało z moim programem do nagrywania. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze, bo jak nie, to słuchajcie, masakra. Ten wyścig da się robić tak naprawdę tylko raz dziennie. Kurczę, ja żałuję, że mi się nie nagrał tamten odcinek. Wiecie dlaczego? Bo właśnie jak mówiłam, kupowaliśmy tego konia. A zawsze te odcinki, e, myślę, są ciekawsze z kupowaniem konia. Z tym programem, z O B S-em nigdy nic nie wiadomo, słuchajcie. E, też, słuchajcie, właśnie dawno nie grałam na tym koncie, także jak mówiłam, e, nazbierało mi się trochę Starcoinsów, e, ale słuchajcie, przeżyłam wielki szok, jak weszłam do gry. Weszłam do gry i patrzę, siedziałam na jakimś koniu i nie wiem, jaki to był koń, bo dosłownie nie pamiętam. Ja wciąż nie mogę sobie przypomnieć, żebym ja tego konia kiedykolwiek kupowała. Byłam taka zdziwiona i w ogóle jeszcze myślałam, że mi się ktoś wkradł na konto. No ale przecież nie mógł, bo Starcoinsy są i w ogóle. Yy, I słuchajcie, kurczę, sobie myślałam, że no masakra, ja po prostu nie pamiętałam, że kupowałam tego konia. Nie wiem, czy jakoś kupowałam go chyba strasznie dawno, że nie pamiętałam, ale to był jeden z tych nowszych, dodanych gdzieś tak z kilka miesięcy temu, także no naprawdę, słuchajcie, byłam mega zdziwiona, co to jest za koń.
Nie wiem, skąd on się znalazł w mojej stajni. Myślę też, że skoro uzbierało mi się właśnie troszeczkę starcoinsów, to dobrym pomysłem byłoby zrobić taki odcinek właśnie z kupowania koni, ale tak naprawdę nie zwykłych koni, tylko chciałabym kupić trochę, trochę sporo tych starych koni, właśnie tych sprzed kilku lat ze starą animacją. I e, dajcie znać, czy chcielibyście taki odcinek. Te starsze konie są też troszeczkę tańsze, także też by mnie było na pewno stać, no myślę, że może nawet na jakieś pięć można by powiedzieć. E, tak naprawdę nie wiem, ile kosztują te konie, ale jest naprawdę sporo, a że ja e, nie grałam chyba jeszcze za czasów tamtych koni, to myślę, że fajnym pomysłem właśnie byłoby zrobienie czegoś takiego, ale dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście to zobaczyć u mnie na kanale. E, no to co, także myślę, że to by było już na tyle w tym odcineczku. E, mam nadzieję, że słuchajcie, nie był za krótki, bo tak naprawdę nie wiem, ile nagrywam, a wydaje mi się, że strasznie krótko. E, szkoda, że właśnie tutaj e, mi się nie nagrało, jak e, była rozmowa z tym, z tym, z tym, nie wiem, jak on się nazywa, słuchajcie. Słuchajcie, nie wiem, jak on się nazywa. <laughs> Czytałam niedawno, a i tak nie pamiętam. Zobaczymy tylko, jak on się nazywa, słuchajcie. E, Guillermo Gade, a to jest ta nazwa, której właśnie nigdy nie umiałam przeczytać. No tak. <laughs> Okej, kochani, także myślę, że to by było już na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to koniecznie pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach i oczywiście miłych komentarzach, ponieważ jest to bardzo motywujące. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, do następnego i pa pa!